Dzisiaj był nieogar na odcinku, a to przepraszam. Oglądajcie na własną odpowiedzialność. Siema.
Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Terrarię. Jest ze mną Seller oraz Kosmo.
No, dzień dobry.
Dedusiaka tutaj nie ma.
E, e.
Nie no, żartuję. Jest również ze mną Dedusiak.
Siema.
Co będziemy robić w dzisiejszym odcinku?
Pokonywać bossa.
Bossa? Co to się stało?
A, zespanowałem bossa, co?
Już jest.
What the fuck? Już się coś dzieje na początek odcinka.
Dzięki mnie oczywiście. Pozdrawiam.
Co tu się dzieje?
Ale emocje.
Ej, to jest za łatwe. Co to było?
A to Alan Kom.
Dobra, daj tego palesera mi. Weź mi daj.
Ktoś dos- coś, coś dostał?
Ja dostałem trzy golda.
Bijemy go, chłopaki.
Ja pięć mi
Dobra, dawaj, dawaj.
No weź no mi daj tego palesera.
Allahu Akbar.
No weźcie.
Dawać, chłopaki.
Nie, no zaczekajcie.
Bijemy go.
Weźcie.
To jest, ale już jest w tobie, wiesz?
No weź.
O, to nie było takie trudne. No dobra, yy, ogarniamy się już, gramy dalej.
No ja w ogóle nic nie mam teraz.
Gramy dalej.
Chyba nie.
Maciek, nie bij.
Yy, aha, zabiłem niechcący Maćka.
No weź mnie nie bij.
No dasz mi daj, dasz mi tego palesera?
Ej, Adrian.
Yy, chwilę, chwilę. Dobra, yy, usta- chodźcie się ustawić tutaj i dam wam te...
Dobra, dzisiaj będziemy bawić się w fajne ognie.
Chodź Maciek, yy, Seller. Czy jak ty tam się nazywasz, pulchny Maćku?
Oczywiście Kosmo też idzie.
Dobra, ja idę na chwilę do craftinga.
Co? Nie. Dałem ci już dobrą rzecz. Dobra.
A daj mi jednego golda, bo mi zabrałeś.
Mm, robimy coś innego?
Yy, dzisiaj mm, do piekła, do piekła idziemy.
Adrian, daj mi jednego golda, bo mi zabrałeś.
Dobra. Yy, czyli...
Mam trzy gwiazdki, mamy.
Adrian, bo zabiorę ci ze skrzynki
Super.
Mamy, mamy.
golda, bo, bo mi zabrałeś.
No nie zabieraj.
Dobrze, więc dzisiaj idziemy do piekła.
Nie zabierałem ci golda.
Jak to?
Masz ze sobą.
Gdzie?
Już jest po
Jak to? Dałeś?
Co za noob.
No i odcinek już jest zepsuty przecież przez ciebie, Mikołaj.
Przecież mi zabiłeś. Co?
Mm, gramy dalej. Proszę nie przynudzać.
Dedusia chyba.
Mm.
Dobrze, więc idziemy do piekła, Alixonie.
Następnym razem nie gramy w takiej ekipie. Dobra? Nieważne.
Dobrze, więc dzisiaj idziemy do piekła. Będę mówić za Alixona, bo oczywiście nie wiem czemu.
Mhm.
Więc Alixonie, prowadź.
Bo oczywiście nie wiesz co. Po pierwsze muszę mieć jakikolwiek kill-off, bo Seller, Seller jest zły i mi nie, za, nie dał kill-offa.
Dobrze.
Nie był Maciek, bo mi, on mi go zabrał.
Ja wziąłem, ja wziąłem. Dobra, za chwilę ci dam.
I zresztą nie da się tym kopać.
To co chcesz? Draxa?
Kill-off lepszy. W ogóle co ty masz za rzeczy?
Ja?
No, czy to?
Czy ja?
No ty. Nie no, Mikołaj to w ogóle nie powinien grać, bo ma za dobre rzeczy.
A to tutaj dam ci parę fantów. To możesz sobie wziąć.
Ale nie mogę wyjść. O.
Książeczkę.
Mm, nie, nie.
Ja sobie kraftuję rzeczy, ja, ja tutaj nic nie
Allahu Akbar.
Dobrze, więc idziemy do tego piekła.
To masz, gdzie jesteś, Madzio?
Ale nie hardmodowe rzeczy.
O, chciałam dać ci to.
Nie.
Mm, mm.
Więc tytuł odcinka będzie Seller X D cheatuje.
Dobra.
Możemy.
Seller, seller cheater, dobra. Mamy już tytuł na odcinek.
Oczywiście tyle będzie lajków, ile wyświetleń. No więc
What the fuck.
Pamiętasz tą książkę?
Pamiętam.
zróbmy to dla nas. Dobrze.
Dobra, idziemy do tego piekła, czy nie?
No, prowadź Aleksonie.
Ja nie cheatuję, ja sobie
To w sumie możemy tutaj.
Ej, chodźcie, poczekamy na noc i pokonamy szkieleta tego.
zrobiłem rzeczy.
Nie, to jest...
Zaczekajcie na mnie.
E, dzięki za spoiler w odcinku. W komentarzach piszemy dzięki, seller.
Dobrze. Ale dedusiaku, ty zginiesz od razu w tym piekle.
Co tu masz za miecz?
Właśnie.
No, ja skraftowałem sobie.
Skąd, a skąd miałeś itemy?
A, no tak. No jak myślisz? A wiesz, że siekiera jest lepsza? Bo nie dość, że ma więcej, więcej zadaje, to jeszcze ten, kopie drewno.
Chciałem.
Ej, skąd ty to masz tę rudę?
No bo byłem u Alana i trochę pokopałem.
No przecież pokonywaliśmy.
Jak
Jak pokopał?
Dobrze.
mogłem wykopać rudę tę?
Ja pierdzielę, jaki ugasz, przecież...
Dziś wam pokażę, dziś wam pokażę sztuczkę.
No i mam po prostu gdzieś jest śmiech.
Pokażę, pokażę wam dzisiaj sztuczkę z zimnym ogniem.
Już jesteśmy po cięciu.
Patrzcie. Robicie tak.
To jest takie coś mam.
Aha. E, idziemy do tego piekła?
Dobra, idziemy do tego piekła. Taki trochę nie ogar na tym
<laughs> No właśnie.
Dobra, to ja kopię.
odcinku, ale oczywiście ja tylko jestem, naj, jestem najbardziej ogarniętym człowiekiem na świecie tutaj.
Ej, broń mnie, ja kopię.
Oczywiście Dedusiak jest najnieogarnięty, naj, najnieogarnięty.
Chodźcie do luki ze mną. Chodźcie ze mną do luki.
No ja kopę tutaj sobie z Seller X D.
Widzicie? Te luki?
Dusiak, chodź. Uciekamy.
Uciekaj mną.
No kopcie to!
A, a wy gdzie poleźliście?
No idziemy kopać, żeby nie było nudno na odcinku, bo ja to nagrywam. To wy idźcie kopać tam, a yy, on coś, nie wiem.
No to zrób cięcie, hello.
Zrobię panią dziureczkę.
O właśnie, może widzimy się po cięciu, jak już, jak już seller wykopie ten głupi dom.
No, dobra, więc ja byłem Kosmo i widzimy się po cięciu.
Dobrze. Yy, dobra. No, także widzimy się po cięciu.
Super.
Y, oczywiście y, seller zginął, a Dedusiak tutaj w ogóle nie może dojść. Y, także oni sobie tam popróbują, a my z, z nim sobie pogramy. Y,
Tak, więc co robimy, Adam?
Ja nic nie biorę ze skrzynki.
o, dziwne.
Zwiedzamy świat, nie Adam?
No. W ogóle pierwszy raz tutaj jestem.
A gdzie macie pies? Gdzie jest Maciek?
A i są. O nie, podpalam się.
Nie żeby coś. Yy, kurde, trochę tu hardkorowo. Szukam jakichś fajnych rzeczy.
Ja chyba widziałem ten z lalką wodu.
Ej, widzisz to? Patrz, patrz na to.
Poczekaj.
Otworzyłem drzwi.
Mhm.
<gasps> <laughs> Serio.
Więc...
Ej, Adrian, drabinki możemy zrobić.
Tak, serio.
No to zrób.
Więc morał z tego taki, że tylko yy, Kosmo przeżył.
Dokładnie. Widzimy się po cięciu.
Może jednak.
Znaczy nie, taki krótki chcesz odcinek sobie zrobić?
Mm, niestety. Yy, chyba musimy już kończyć odcinek.
Taki trochę nieogarny z nas, ale...
Nara, mnie nie ma, bo mi ścięło telefon.
Jemu się o telefon, on jest nieogarem. Yy, w ogóle zginęliśmy w piekle.
Dobra, więc teraz jeszcze zabijemy tylko Dedusiaka, będzie fajnie.
Dokładnie. Yy, przynajmniej było jakiś boss tam.
I subskrybujcie mnie, Seller X D.
Aha, hashtag chamska reklama.
Każda, każda subskrypcja, jedna złotówka dla Sellera na ubrania.
No właśnie. Yy, kupcie mu kubraczek.
No i tak, konfetti dostaliśmy od, dostaliśmy od cheatera Sele X D.
Dokładnie. Hashtag y, motyw odcinka, cheaty. Ym,
I jeszcze hashtag y, tytuł odcinka.
dokładnie. Y, to co? Był z nami Dedusiak.
Siema, już wyszłam.
<laughs> Był z nami Kosmo.
Siemaneczko.
Oraz był z nami Seller.
Elo, którego mnie nie ma, bo nie jest.
Dobra, to więc do widzenia.
Na razie.